To jest Wielki Podcast Ósmoklasisty. Twoje źródło wiedzy o egzaminie. Darmowe notatki do egzaminu ósmoklasisty wysyłamy w każdy poniedziałek o 19:00. Zapisz się bezpłatnie na www.wielkapowtórka8klasa.pl/podcast.
Dzisiaj streszczenie dramatu romantycznego pod tytułem Balladyna Juliusza Słowackiego. A ja nazywam się Marta Zdanowska. Jestem nauczycielem i egzaminatorem. Zapraszam. Akt pierwszy. Do pustelnika mieszkającego w lesie przybywa Kirkor, by zasięgnąć rady w sprawie orzenku. Pustelnik, przeciwnik monarchii, ujawnia, że był kiedyś królem Popielem III. Opowiada o tragicznej śmierci swoich dzieci z rąk najemników brata oraz o krwawych rządach obecnego władcy Popiela IV. Kirkor postanawia udać się do Gniezna, by odzyskać koronę dla prawowitego króla. Pustelnik przyznaje, że sam ponosi część winy. Zabrał cudowną koronę Lecha, podarowaną przez jednego z trzech króli, i ukrył ją w lesie. Doradza Kirkorowi, by żony szukał nie na dworze, lecz w skromnej chacie. Po odejściu Kirkora pustelnię odwiedza Filon, pasterz szukający idealnej miłości. Pustelnik krytykuje go za nierealne wyobrażenia i za to, że szukał ukochanej na królewskim dworze, ignorując zwyczajne dziewczęta. Scena druga. Chochlik i Skierka witają swoją panią Goplanę, królową jeziora Gopło, która właśnie przebudziła się z zimowego snu. Goplana wspomina, jak uratowała mężczyznę z lodowatej wody i rozpoznaje w nim Grabca, syna organisty, znanego z lenistwa i zamiłowania do alkoholu. Zakochana nimfa wyznaje mu miłość, lecz Grabiec odrzuca jej uczucia, mówiąc, że kocha Balladynę. Zraniona Goplana postanawia działać. Rozkazuje Chochlikowi, by przez noc zwodził Grabca, a Skierce, by uszkodził mostek, którym będzie przejeżdżał Kirkor, i skierował go do chaty wdowy, gdzie mieszka Balladyna. Scena trzecia. Wdowa wraca z córkami, Balladyną i Aliną, zmęczona po pracy na polu. Alina, pełna dobroci, proponuje, by następnego dnia tylko ona i siostra poszły do żniw, oszczędzając matkę. Wdowa marzy o szczęśliwym zamążpójściu córek.
Do chaty przybywa Kirkor, którego kareta utknęła na zniszczonym moście. Zafascynowany urodą dziewcząt postanawia poślubić jedną z nich. Za radą matki, pod wpływem magicznych podszeptów, ogłasza konkurs. Ta, która pierwsza przyniesie dzban malin, zostanie jego żoną. Po tych wydarzeniach Kirkor udaje się na spoczynek. Balladyna wymyka się nocą do lasu, a Alina marzy o porannym zbieraniu malin. Akt drugi, scena pierwsza. Chochlik przez całą noc zwodzi Grabca, który oddala się od Goplany. Gdy nimfa dowiaduje się, że ukochany spotkał się z Balladyną, wpada w gniew i zamienia go w wierzbę. Tymczasem Alina i Balladyna zbierają maliny. Alina z zapałem napełnia dzban, myśląc o Kirkorze. Balladyna natomiast narzeka na brak owoców i kojarzy ich kolor z krwią. W przypływie zazdrości zabija siostrę i zabiera jej dzban pełen malin. Zbrodnię obserwuje Goplana Skierka i przemieniony Grabiec. Wkrótce pojawia się Filon, który znajduje ciało Aliny i przeżywa wzruszenie. Pustelnik sprowadzony przez Skierkę zabiera ciało dziewczyny do swojej pustelni. Scena druga. Wdowa i Kirkor czekają przed chatą na powrót córek. Matka, obserwując zachowanie jaskółek, przeczuwa nadejście Balladyny, która wraca z dzbanem malin. Kirkor, zgodnie z obietnicą, wręcza jej pierścionek i rusza po księdza. Balladyna twierdzi, że Alina uciekła z młodzieńcem, co niepokoi matkę. Podczas przygotowań do ślubu wdowa zauważa na czole córki krwawą plamę, której nie da się zetrzeć. Balladyna wpada w panikę, widząc czerwone plamy na białych różach przyniesionych przez druhny i ucieka przerażona. Akt trzeci. Scena pierwsza. Przed chatą wdowy zbierają się wieśniacy, wspominając jej dawną dobroć i pomoc. Rozmawiają o niedawnym ślubie Balladyny, zwracając uwagę na jej nietypowy strój. Zamiast wianka miała czarną wstążkę na czole, co wzbudziło zdziwienie. Wśród zebranych pojawia się Grabiec, który opowiada o swojej niezwykłej przygodzie, lecz nikt mu nie wierzy. Wszyscy znają go jako miejscowego pijaka i błazna. Scena druga. Balladyna spaceruje po zamku, ciesząc się bogactwem. Kirkor informuje ją, że wyrusza, by pomóc Popielowi III odzyskać tron. Po jego wyjeździe Balladyna odczuwa wyrzuty sumienia i nie zdejmuje czarnej opaski skrywającej krwawą plamę na czole.
Poleca odprawić wieśniaków odwiedzających wdowę, a ją samą każe zamknąć w wieży, przedstawiając jako dawną mamkę. Liczy, że von Kostryn stanie się jej sprzymierzeńcem. Grabiec próbujący dostać się do zamku zostaje przez Balladynę odprawiony. Scena trzecia. Kirkor odwiedza pustelnika, który pokazuje mu koronę Lecha, symbol dawnej władzy. Radzi, by Kirkor wysłał Balladynie zamkniętą skrzynię z zakazem otwierania jej przed jego powrotem jako próbę lojalności. Po jego wyjeździe do pustelni przybywa Filon, pogrążony w żalu po śmierci Aliny. Następnie zjawia się Balladyna, błagając o pomoc w usunięciu krwawej plamy z czoła. Pustelnik odkrywa jej zbrodnię i przeklina ją, mówiąc, że tylko Alina mogłaby zetrzeć znamię. Przerażona Balladyna ucieka. Pustelnik, słysząc dziwne odgłosy, rusza w głąb lasu. Scena czwarta. Po odejściu pustelnika Chochlik i Skierka zabierają koronę Lecha i przekazują ją Goplanie. Nimfa zakłada ją Grabcowi, czyniąc go królem dzwonkowym, by zdobyć jego serce. Zachwycony Grabiec zaczyna rządzić światem przyrody, ogłasza absurdalne prawa, między innymi likwidację sejmików, paszporty i wysokie podatki. Następnie wyrusza z Chochlikiem i Skierką na ucztę weselną do zamku Kirkora. Scena piąta. Von Kostryn podsłuchuje rozmowę Balladyny z pustelnikiem, co wzbudza jej obawy, że zdradziła zbyt wiele. Do zamku przybywa Gralon z zapieczętowaną skrzynią od Kirkora, której Balladyna nie może otworzyć przed jego powrotem. Choć oburzona, podporządkowuje się poleceniu. Gralon opowiada o spotkaniu Kirkora z pustelnikiem. Kostryn, podejrzewając, że Gralon zna prawdę o zbrodni Balladyny, atakuje go. Balladyna zadaje mu śmiertelny cios, stając się wspólniczką Kostryna. Akt czwarty, scena pierwsza. Na zamku trwa uczta. Balladyna opowiada zmyśloną historię o swoim szlacheckim pochodzeniu. Niespodziewanie pojawia się wdowa, skarżąc się, że została zamknięta w wieży bez jedzenia. Balladyna wypiera się matki i każe ją wypędzić mimo burzy. Wkrótce przybywa goniec z wieścią o zwycięstwie Kirkora nad Popielem czwartym. Mieszkańcy Gniezna obwołali go królem, lecz Kirkor odmówił, twierdząc, że tron należy się temu, kto przyniesie koronę Lecha.
Wszyscy spoglądają na grabca, który mają na głowie. Uczta trwa, ale Balladynę zaczynają nawiedzać duchy. Słyszy pieśń o zbrodni i widzi Alinę z dzbanem malin. Przerażona mdleje i próbuje opuścić salę. Scena druga. Kirkor obiecuje pustelnikowi odnaleźć skradzioną koronę Lecha i wyrusza z wojskiem do Gniezna, by schwytać oszusta podającego się za króla. Nad lasem szaleje burza. Do pustelni przybywa wdowa, głodna, obdarta i oślepiona przez piorun. Skarży się na okrutną córkę i wspomina próbę samobójczą. Pustelnik, poruszony jej losem, przysięga, że surowo ukarze Balladynę, gdy odzyska tron. Scena trzecia. Zmęczony ucztą grabiec zasypia twardym snem w jednej z wież zamku. Skierka i Chochlik opuszczają komnatę, by zająć się swoimi obowiązkami. W ciszy nocy do drzwi zbliża się tajemnicza biała postać. Scena czwarta. Do komnaty, w której śpi grabiec, po cichu wchodzi Balladyna. W dłoni zaciska nóż, a jej kroki są ostrożne i pełne napięcia. Zbliża się powoli do pogrążonego we śnie młodzieńca z zamiarem odebrania mu życia. Scena piąta. Von Kostryn, pragnąc zdobyć koronę Lecha, chce pozbyć się konkurencji. Spotyka Balladynę, która właśnie zabiła grabca, lecz nie znalazła korony. To Kostryn odkrywa ją w ciemnym pomieszczeniu. Świadomi, że Kirkor czeka w Gnieźnie, planują przejąć władzę siłą. Przed wyruszeniem Balladyna rozkazuje Kostrynowi zabić pustelnika, by zatrzeć ślady ich zbrodni. Akt piąty, scena pierwsza. Goplana, poruszona tragicznymi wydarzeniami, uświadamia sobie, że nieświadomie była ich przyczyną. Z żalem postanawia opuścić krainę Gopła i w towarzystwie klucza żurawi odlatuje na północ, zostawiając za sobą świat ludzi i ich dramaty. Scena druga. Rycerze Kirkora gromadzą się pod murami Gniezna, lecz część z nich została przekupiona przez Balladynę i Kostryna. Goniec przynosi wieść o śmierci pustelnika znalezionego powieszonego przed pustelnią. Rozpoczyna się bitwa. Balladyna, oczekując wyniku, przyjmuje staruszkę z zatrutym nożem, planując użyć go w razie porażki. Po klęsce wojsk Kirkora i jego śmierci posłowie z miasta przynoszą chleb i sól jako znak poddania. Balladyna kroi chleb zatrutym nożem i częstuje nim Kostryna. Scena trzecia.
Wojska Balladyny wkraczają do zamku. Wawel opowiada o tajemniczej kobiecej postaci odlatującej z kluczem żurawi. Nad zamkiem zbierają się burzowe chmury. Balladyna i Kostryn pojawiają się na sali. Przed koronacją Balladyna ma wydać wyroki. Nagle Kostryn umiera, ostrzegając wszystkich przed Balladyną. Chcąc zyskać przychylność ludu, Balladyna ogłasza amnestię i rozpoczyna sąd. Kolejno zapadają trzy wyroki śmierci. Za otrucie Kostryna, za zabójstwo Aliny, zgłoszone przez Filona, i za milczenie wdowy, która nie zdradza imienia córki. Gdy Balladyna wydaje trzeci wyrok na zabójczynię Aliny, zostaje rażona piorunem i ginie. Epilog. Wawel rozmawia z tłumem, który domaga się wyjaśnienia historii Balladyny. Przedstawia jej rządy jako sprawiedliwe, lecz lud nie zgadza się z tą oceną, zarzucając mu brak obiektywizmu. Wawel próbuje wywodzić rodowód Balladyny ze starożytności, a jej śmierć tłumaczy ludowym przesądem. Według niego pioruny odpędza się biciem w dzwony. Tyle dzisiaj. Serdecznie zapraszam Cię na kolejny odcinek.